Ja mam jechać?
No to jest... O właśnie, możesz się przejechać. Zobaczysz, jakie wrażenia. Jeszcze nie jechałaś, nie jechałaś na nim kawałek, okej.
Przecież jechałam. Ale wiesz, że ja mam buty nieodpowiednie.
Przywitaj się z widzami Bike Bajki.
Ale teraz?
No.
Nie.
Ja nazywam się Darek Czajkowski, a kanał, który właśnie oglądacie, to bikeBajka.
Potem, jak będę miała swój rower. Kurde.
Trochę masz za wysoko.
No.
Kasia na Ramsie. Odległość do wypożyczalni od naszego apartamentu to jakiś kilometr. Przypominacie sobie może w poprzednim odcinku, nie wiem czy to pokazałem, że byłem w jednej z wypożyczalni, która już nie istnieje. Druga z trzech istnieje, więc trzeciej już nie sprawdzaliśmy. Zarezerwowaliśmy sobie wczoraj rower, szosę Meridy, ale podobno w rozmiarze Kasi był tylko najbardziej wypasiony, najdroższy model karbonowy na Ultegrze Di2. Więc nie jest to tania opcja, bo jeden dzień wypożyczenia tego roweru to jest 39 euro. Przy wypożyczeniu na 3 doby wychodzi 36,66 euro. Więc tanio nie jest. No ale cóż, no czyli te 3 doby to jest jakieś 500 parę złotych. Czyli już drożej niż przewiezienie roweru, bo przewiezienie roweru Wizerem to jest 444 zł. No ale jeszcze do tego dochodzi wypożyczenie walizki i trochę większe auto, więc no, de facto cały koszt to jest powiedzmy około 1000 zł, tak jak mówiłem. Czyli przy powiedzmy założeniu, że będziemy jeździli 6 dni na rowerze, to wychodzi na to samo. Jeżeli będziemy jeździli dłużej, no to jednak mimo wszystko, znaczy, to się wtedy bardziej opłaca wziąć rower ze sobą. <clears throat> Zawsze mam coś takiego, że jak siądę na ten rower, to te pierwsze metry, pierwsze set metry to jest bajka, po prostu za każdym razem zapominam, że to jest takie lekkie. To jakie wrażenia z jazdy Ramsem w porównaniu do tego twojego Liva? Czujesz w ogóle różnicę?
Oczywiście, że tak.
Ale w czym najbardziej?
Wiesz co, ja może pojeżdżę na tamtym trochę więcej podjazdów i tak dalej, to będę się wypowiadać na temat różnic, dobra?
No to jest ta maszyna Kasi. Merida Scultura 7000E Carbon 4.2 DI2. A z tyłu mamy ile? Raz, 8, 9, 10, 11. No tak, 11 na DI2, 2 na 11. Ultegra 2 na 11.
Może jest to sens, bo jest ten. O. No, nie spodziewałem się po tej trasie takich widoków. Bardzo się cieszę, że coś takiego zafundowałem Kasi na dzień dobry. Chociaż dla niej trochę za gorąco. Ale już teraz będziemy zjeżdżać w dół. Punkt widokowy Cerro Gordo chyba. Tylko nie wiem gdzie, czy to tu? Kochanie, jak wrażenia jazdy tym rowerem w ogóle?
Tym rowerem bardzo dobre wrażenia, super wrażenia.
No.
Czuję się różnicę, ale ja jestem wierna swojemu Livowi i na Livie też mi się dobrze jeździ.
No i pięknie. Taniej zdecydowanie.
Oj tak.
<laughs> Jakoś nie jestem przekonany do marki Merida, ale
Znaczy nie, no wszystko bardzo gładko, delikatnie się przełącza i nie słychać tego momentu obrotu, nie czuć pod nogami, że coś się tam plącze. No ale w moim Livie, na tym drugim, na GRX-ie, ja jeżdżę na GRX-ie.
ty jeździsz w tej chwili na GRX-ie, no?
No to na GRX-ie jest podobnie.
Aha, czyli Ultegra GRX, a nie czujesz tej fajnej precyzji i lekkości zmiany biegów przy Di2?
Ale jest ta precyzja, jest lekkość.
A pierwszy raz jechałaś w ogóle szosą na tak cienkich oponach i jakie wrażenia?
Na początku trochę się mnie bujało.
Czekaj. Wybiegła nam przed chwilą na drogę. Jakaś kozica. Super. Jesteśmy w ogóle w tej chwili w takiej motocyklowej knajpie. Z zewnątrz to całkiem niepozornie wygląda, ale w środku jest fajny klimat. Wszystko obwieszone zdjęciami motocyklistów, harley'owców. Kelnerzy przebrani za harley'owców albo harley'owcy. Generalnie nie mili, jak to w tej subkulturze. Dla jeszcze jakichś kolarzy. Na szczęście jestem z kobietą. O, motor. Perkusja. Na pewno się tu dzieje. Jak mi się już znudzi jazda na rowerze, to chyba się przerzucę.
Okej, ale mogę się teraz przywitać?
No już się przywitałaś.
Nie. Powiedziałam, że później.
No dobra, czyli na końcu tego dnia.
Nie, to się wklei.
No dawaj.
<laughs> Dobrze, to dzień dobry. Witam wszystkich ponownie. Bardzo mi miło się tu znowu pojawić i pozdrowić wszystkich moich sympatyków i antypatyków.
No dobra, dzień drugi romansu Ramsa z Meridą, która zaraz tutaj zjedzie windą z Kasią. Jedziemy na drugą krótką przejażdżkę. Ja już tę trasę robiłem. Jeżeli wszystko będzie zgodnie z planem, to w zasadzie pokazywać wam jej nie muszę, bo już ją widzieliście. No, ale tym razem jadę z Kasią. To jest ta trasa przez Free coś tam, Giulianę. Przez ten taki super trawers na wysokości mniej więcej 500-600 metrów i zjazd przez Torrox i potem do Nerchy. A trasa wygląda tak, z takimi przewyższeniami, tylko że w drugą stronę, bo tutaj mam return. Dzisiaj wyjeżdżamy wieczorem, koło 19, to mój pierwszy raz tak późno. Zawsze starałem się wcześniej, a wcześniej dla mnie to była 9, 10. Więc tak naprawdę trafiałem na ten największy upał około południa. A mam nadzieję, że teraz z kolei zdążymy przed zmrokiem. Nie wiem, czy wiecie, jak się wypożycza rowery, to dają podstawowe narzędzia. To jest moja dętka, to jest dętka Kasi. Powiedziała pani, że jak zużyjemy, to zapłacimy. Więc to jest to, a tu jest multitool, którym musimy podnieść siodełko, bo Kasi opadło. A w ogóle było za nisko moim zdaniem, ale...
Dawaj, dawaj, dawaj.
A ten multitool to taki jest na słowo honoru.
Dobra, trzymasz?
Trzymam. No i słuchajcie, zobaczcie. Ta śrubka tutaj jest tak wyrobiona, że nie da się tego normalnie odkręcać i przykręcać. Więc kurczę, czy trzeba by było zawsze, jak się wypożycza rower, wszystko posprawdzać, bo...
Dawno nie robiłaś takiego podjazdu, nie? No ja myślę, że Kasia ma twardziej zdecydowanie niż ja. Jeszcze nie liczyłem tych zębów. Myślę, że z przodu ma 50-34, ale nie wiem, ile z tyłu. Ta kaseta wygląda mi na jakieś maksymalnie 34 zęby z tyłu. Trzeba będzie potem to zobaczyć. No, ale chyba ma trochę, trochę twardsze to największe przełożenie. W końcu karbon w Di2 jest raczej dla prosów. Więc oni tutaj nie wkładają jakichś emeryckich kaset. No i znowu doceniam w Ramsie możliwość zmieniania biegów w obu łapach. Wchodzimy do bazaru Frigiliana po wodę, bo się nam...
Może weźmiemy, co?
Ojejku. Dobra, żeby te odcinki nie były nudne, spróbujemy zrobić teraz taki eksperyment, że zamienimy się rowerami, tylko muszę Kasi troszeczkę obniżyć siodełko w Ramsie. No niestety nie ma butów SPD, a tu mamy SPD pedały, ale myślę, że ten kilometr czy dwa pod górę da radę.
Że mi się nie zniszczą moje buty biegowe. Najlepsze na świecie.
Ale słuchajcie, to jest no test Merida Scultura i R.A.M.S Revolt Aero Max Speed, porównanie, jak dla mnie od razu, co czuję. No oczywiście mam za nisko siodełko, ale już nie będę bawił teraz w podwyższanie, szczególnie ta śruba uszkodzona. Tak? O, dobra, czekaj, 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 bo ja to muszę nagrać. Zjedź trochę na prawo, bo tu możemy. Co to jeszcze raz?
Mówię, że ja tu w ogóle nie czuję, że jadę.
Naprawdę? Ale dlaczego? Co takiego odczuwasz innego? Bo ja już...
Po prostu wszystko jest bardzo takie lekkie. W sensie, no po prostu nie męczę się.
Okej, ale...
No poczekaj, no zobaczymy teraz na podjeździe.
No, ja myślę, że tutaj robią robotę u mnie bardzo koła jednak. Leciutkie koła. Karbonowe, no tam szprychy to tak nie czujesz teraz, ale...
Może teraz za wysoko siodełko.
Masz trochę za wysoko, no. Dobra, jadę teraz na... Ja jadę w tej chwili na największym w Meridzie, a ty? Też, dobra. I tutaj chyba do góry, nie wiem, musisz zerknąć. W lewo, tak?
Myślę, że robią robotę koła i te ceramiczne łożyska, że po prostu ci się tak toczy po prostu bezproblemowo.
No.
No i coś, co od razu zauważyłem, jak siadłem na Meridę. Hamulce. No po prostu te hamulce, które są w Revolcie, a te, które co prawda tu są szczękowe, no ale no jednak różnica jest kolosalna w hamowaniu. No i masz twardziej, kurczę, Kasia. To ja ci się nie dziwię, że masz tak z tym podjazdem. Może się jeszcze wybiorę dla porównania Meridą w jakąś trasę, żeby mieć więcej takich wrażeń. No a z drugiej strony to nie Meridę mam testować, ale w takim teście porównawczym na gorąco, no po prostu
Ja mam za wysokie siodełko.
ja mam za nisko, ale no to już pomijając to, to co, ale naprawdę? Czy to jest tylko tak dla reklamy chłopaków?
Nie no, ja nie mam interesu <laughs> reklamować twój rower, po prostu powiedziałam szczerze, jakie są moje odczucia.
No to jak ktoś myślał, że jest nudno, no to mamy jeszcze wieczór w Hiszpanii. Przyjemny powiew wiaterku. Morze całkiem spokojne. I my kończący trasę. Żeby nie było, Kasia ma światło, ale z przodu, a ja mam światło z tyłu. Tak się uzupełniamy. Taki tandem z nas.